Ciasto Grzesiek bez pieczenia jest nie tylko proste w przygotowaniu, ale też bardzo smaczne. Zapraszam na przepis. Zaczynam od przygotowania formy, u mnie mała kwadratowa, i wykładam pierwszą warstwę. Pierwsza warstwa są to herbatniki. Teraz zrobimy krem, śmietana trzydzieści procent, cukier puder, ubijam na sztywno. Następnie dodaję jeszcze mascarpone i około dwie trzy łyżki masy kajmakowej. To wszystko dokładnie mieszam i wykładam połowę masy, druga połowa będzie za chwilę potrzebna. Rozprowadzam po całej powierzchni. Następnie kolejna warstwa herbatników. Delikatnie dociskam. A teraz kruszę grześki, u mnie akurat kakaowe. Przygotowuję pozostałą masę kajmakową. Dodaję grześki i to wszystko dokładnie mieszam. Masę wykładam na herbatniki, rozprowadzam po całej powierzchni. Następnie ponownie herbatniki i druga część masy śmietanowej rozprowadzam po całej powierzchni i to już ostatnia warstwa herbatników i ciasto jest gotowe. Wystarczy schłodzić w lodówce, może być całą noc. Jest naprawdę przepyszne i proste w przygotowaniu. Serdecznie Wam polecam.